Rozpoczęła się jesień, czas zachorowań na grypę i przede wszystkim COVID. Ufam, że czekacie na jedenastą dawkę, ufam, że tego nie zbagatelizujecie. No w końcu wszyscy pamiętamy o
O tak zwanym wariancie czeskim.
Dlatego też, kiedy dowiedziałem się, że za kilkanaście dni rozpoczyna się Światowy Kongres Szczepionkowy, postanowiłem, że poszperamy razem, poszukamy, co nasi dobrodzieje dla nas szykują, więc zapraszam. <laughs> Witam Was. Zaznaczam, że ta impreza się jeszcze nie odbyła. Odbędzie się w dniach szesnastego dziewiętnastego września w Barcelonie, na Barc- w Barcelonie. Tak więc dzisiaj tylko powąchujemy co i jak. Ze strzępką informacji powyciągałem dla Was kilka ciekawostek. Tak więc zaczynamy. Na początku suche dane statystyczne, dwa tysiące uczestników, impreza kameralna, ponieważ wstęp jest płatny, dwieście pięćdziesiąt mówców, sto dwadzieścia pięć podmiotów. Jednak, żeby uzmysłowić sobie rangę imprezy, spójrzmy na partnerów. Przede wszystkim zwracam Waszą uwagę na brytyjski konsulat generalny w Barcelonie, Europejską Inicjatywę na Rzecz Szczepionek, Hiszpański Departament Biznesu i Handlu. Pozostałych logotypów nie kojarzę, ale imprezę zaszczycą przedstawiciele Pfizera, Jensena, Moderny. Będą uczestniczyć w warsztatach na temat bezpieczeństwa szczepionek. Może odpowiedzą, dlaczego nie wzięli na siebie odpowiedzialności finansowej za szczepionki przeciwko kowidowii, tylko ograli urzędasów i koszty ponosi państwo, koszty ponosimy my wszyscy. Klasyczny przykład prywatyzacji zysków, uspołecznienia kosztów. Natomiast w panelu dotyczącym biozagrożeń głos zabierze pan Ab Osterhaus. To jest czołowy holenderski wirusolog, który jest zwolennikiem modelu australijskiego, a nawet chińskiego. Teraz parę, parę cytatów z tamtych czasów, lata dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Uważam na przykład, że należy podjąć bardziej rygorystyczne działania, podobnie jak teraz w krajach, które wykazują dobre wyniki. Chiny, Korea Południowa, Tajwan, a także na przykład Australia i Nowa Zelandia. No, tam, tam też było ciekawie. Ubolewał także, kiedy luzowano obostrzenia i odwoływano lockdowny. Zakłady fryzjerskie zostaną, no proszę, okazuje się, że zamykanie zakładów fryzjerskich i wrzućmy do jednego wora zakładów kosmetycznych to nie był polski pomysł, to nie była typowo polska specjalność, to był pomysł zasłyszany z zagranicy. Twierdzę, że nie został wymyślony u nas, ponieważ jeden z rady dziesięciu doradców, czy tam dwunastu przy premierze, czy ministrze zdrowia, bo oni tam tych rad to tam sobie każdy swoją natrzepał, on nie był w stanie powiedzieć, kto ten pomysł dokładnie wymyślił.
To noszenie masek na dworzu możemy powiedzieć, że jest bez sensu.
Hmm, no to, ale jednak o tych fryzjerów będę dopytywał. No jak wy podejmujecie decyzję w takim razie, o, o, rozmawiając z premierem, czy to należy zamykać, czy, czy otwierać, skoro nie ma żadnych badań na ten temat?
Trzeba pamiętać, że Rada, że Rada Medyczna nie podejmuje decyzji. Rada Medyczna rekomenduje i mówimy, dobrze, robimy twardszy lockdown, zamykamy sklepy, zamykamy masaże, zamykamy fryzjerów, ale oczywiście ma pan rację, te decyzje nie są do końca oparte na badaniach filogenetycznych, czyli na e, analizach związku wirusa e, i analizach klastrów.
No i teraz za winkla macha nam czołowy holenderski wirusolog. <laughs> Jeszcze raz, zakłady fryzjerskie zostaną najprawdopodobniej otwarte drugiego marca, a zamierzeniem jest, aby szkoły średnie i średnie zawodowe ponownie stały się częściowo dostępne, o czym wiemy w przededniu dzisiejszej konferencji prasowej.
To czy Rada Medyczna przy premierze mówiła premierowi, czas otwierać salony fryzjerskie?
My wczoraj się koncentrowaliśmy na otwieraniu szkół.
Te rozluźnienia dokonane są głównie pod presją społeczeństwa, która wydaje się coraz większa. Strategia powinna polegać na dalszej redukcji wirusa, mówi wirusolog Ab Osterhaus. Goedemorgen, Nederland w sprawie N P O jeden, ale akceptacja w społeczeństwie jest obecnie trudną sprawą. Czyli już mamy próbkę tego, co będziemy mogli usłyszeć w dniach szesnastego do dziewiętnastego września na tym kongresie. Na kongresie oczywiście nie może zabraknąć panelu dotyczącego dezinformacji i zachęcania do szczepień. I tutaj pojawia się pan Joe Smyser. Gdybym miał go przyrównać do któregoś z aktorów z polskiego piekiełka, to byłoby to połączenie, byłby to taki zbastardyzowany Dworczyk i Fiałek. To jest człowiek orkiestra, to on stoi za pomysłami, by dzwonić do ludzi, by automaty dzwoniły do ludzi, zachęcały do szczepień, by przypominały o tym, że jest możliwość, że jutro jest umówiona wizyta na, na wyszczepienie. To on wpadł na pomysł i nawet zaczął, zaczął produkować w tej swojej fundacji różnego rodzaju memy, krótkie filmiki, by poprzez media społecznościowe właśnie w ten sposób dotrzeć do gawiedzi z dobrą, pozytywną, zweryfikowaną informacją.
To także on stoi za pomysłem, by wyjść ze szczepieniami bliżej ludzi, do centrów handlowych, tam te budki przecież nam się potem pojawiały. To to jest wszystko pokłosie jego pomysłów. Na kongresie będzie też panel poświęcony rozwojowi szczepionek M R N A. Głos zabiorą przedstawiciele BioNTecha, CureVaxa, Sanofi, Moderny. Kolejny, moim zdaniem, ciekawy panel to globalna strategia interwencji przeciwko R S V. R S V wirus, który atakuje niemowlaki, osoby dorosłe, osoby starsze. Globalna strategia przeciwdziałania R S V, która będzie omawiana na kongresie szczepionkowym. No, domyślam się, że konkluzje będą takie, by sprzedać więcej szczepionek, by może w różnych krajach próbować przepychać, by te szczepienia były obowiązkowe. Nie wiem, tak sobie gdybam. Ja oczywiście poszukałem, co, co to jest za R S V, co to jest za groźna choroba. Po wpisaniu w Google pierwszy wynik, taki, który nawet nie musiałem wchodzić na stronę wyniku, tylko pojawiło się na stronie wyszukiwań, to jest informacja ze strony Dbam o Zdrowie, czyli sieć aptek, firma farmaceutyczna. No i to jest, on jest obecny, obecny jest bowiem niewielki katar u niemowlaka oraz suche pokasływanie. Często też pojawia się niezbyt wysoka gorączka, nie przekraczająca zwykle trzydziestu ośmiu stopni. <laughs> Zastrzegam, nie traktujcie tego jako porady medycznej. To jest fragment artykułu. Dalej nie szperałem, zapewne w każdej innej chorobie niektóre osoby, niektóre dzieci mogą to przejść ciężej, zapewne też się mogą pojawić jakieś powikłania, nie znam procentów. I w ogóle taka ciekawostka, po prostu byłem, byłem ciekawy, nad czym nasi dobrodzieje dumają. I dzisiaj tylko tyle, tak troszkę poszperałem, może i dałoby się znaleźć więcej takich ciekawostek, no bo tam przecież znajdą się ludzie nieprzypadkowi, no ale nie byłem w stanie. No, no ale myślę, że warto czekać za to kilkanaście dni, kiedy zaczną się pojawiać filmiki z przemyśleniami <laughs> naszych dobrodziejów, z planami na przyszłość, z wyciągniętymi wnioskami. No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, jeżeli macie czas, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy coś by Was zaciekawiło. Zapraszam na kanał z giereczkami, zapraszam na Twittera. Pamiętajcie, idźcie na wybory. Jeżeli nie macie kandydatów, dajcie szansę poprzez sprawdzenie strony z listą komitetów wyborczych. Nikt nie mówi, żeby się wczytywać w te programy na początku, jeżeli ktoś dotąd się nie zmusił, ale chociaż powklejajcie w media społecznościowe wypowiedzi liderów, zobaczcie, co sobą reprezentują.
Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że wsparciem jest każdy z Was, a jeżeli dotrwał do tego momentu, to już jest w ogóle mega dobrze. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru, no i żeby żadne choróbsko Was nie tykało. Pozdrawiam.